Siemanko, z tej strony Franek. Dzisiaj wrzucamy nowy film, bo jeden komentarz był, żebym nagrał film z Brawl Stars, więc zaczynamy właśnie Star Dropem.
I Franek właśnie jeszcze w ogóle nie grał już bardzo dawno.
No,
I on zapomniał, że na zadymie się strzela dwa gole. Myślał, że się jeden strzela.
aha. Star Dropik, uwaga. Bardzo rzadki, okej. Taki klubik mam, outcome jakiś, dobra. I gramy jeszcze raz, nie rankingi w ogóle. Dobra, może zagrajmy. Dobra, nokaucik zagramy. Ale nie na Edgar, znaczy. Więc możemy zagrać sobie. I zaczynamy kolejną rundkę. Już gram Mandy jakby co. I zaczynamy za 3 sekundy.
Free candy!
Dawno nie grałem, to więc jestem. O, porobiłem, co jest grane. Ale gram chyba z boczkami, bo ja mam mało pucharków. A nie, dobra. Ale wygrywamy na razie. Nie śmiejcie się, że jestem słaby, bo ja dopiero zaczynam grać.
Get down in Candy Town.
Nie, na razie nie robię Mandy. To jest, porobiłem, co jest? S, S. Wygrałem, pewnie jestem najlepszy. Wygrałem dwa razy. Zapomniałem jak to się, bo dawno już bardzo nie grałem, jak mówię. O, ktoś mi dał właśnie łapkę w górę. Super. O kurde, chcę dołączyć mój kolega. Nie, no, na razie odrzucamy.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Więc tak to leci i mam takie zadymiarzy. A gram na Mandy, właśnie szósta ranga. I tyle jeszcze mi brakuje, 45, więc gramy kolejną rundeczkę. I zaczynamy.
I pozdrawiam kibiców
Try my special candy.
Now you see how it's done.
Realu, bo za 3 godziny mam jest mecz Liverpool kontra Real Madryt. W ogóle nie wiem, kiedy wrzucę, ale teraz jest środa.
I'm one tough cookie.
Kurde, internet.
Free candy! Don't touch my candies, Chester!
No nie! Nie! Kurde, jakiś słaby, tragiczny skład. I przegraliśmy. No więc słabiutko. Ja tutaj będę sobie kampić. Inter. No kurde. Inter mnie nie łapie. Jeszcze zostałem sam.
No special candy for you.
Kurde! Ja walę. Więc zagrajmy sobie Mandy znowu w starcie w trybie duo. I zaczynamy. O, dobra. Taka mapka. Jest tam sushi jakimś Karl.
We like candy! <laughs> Not.
Kurde. Brawo, brawo! Sushi. Pozdrawiam sushiego. Kto lubi sushi, ten pozdrawiam. Robiony.
Sour for you.
Essa. Czyli gram z bambiczkami, bo wielkie starcie, ale nie umiem grać. Brawo! Pozdrawiam Sushiego jeszcze raz. I dajcie łapeczkę i subika, będę bardzo wdzięczny.
Try my special candy.
Nie chce mój kolega dołączyć, to zagramy jeszcze raz, tylko najpierw kredyty do Kenjiego i start dropik. Uwaga, epicki, epicki. Uwaga, o, emotka do N. Bardzo dobrze, jak z epickiego, więc gramy jeszcze raz.
I już zagramy właśnie z El Primo.
Sweet like candy. <laughs> Not.
Jonas GG. Gówno. Kurde.
Where's Chester when I need him?
Kurde. Zostało jeszcze 5 sekund. Jak? Jak na jedno życie? Ja pierdzielę. I pozdrawiam jeszcze Motylek, bo przez niego nagrywam ten filmik. Motylek 3, nie, 133 powiedział, żebym nagrał w komentarzach, powiedział, żebym nagrał ten filmik, więc nagrywam. I ostatnia rundka teraz za chwilę będzie. I na to będzie na tyle. Więc gramy tą ostatnią rundkę. Sorry, że tak mówię, tylko że teraz jem. I będę więcej nagrywać właśnie nie z gierek, tylko jakby z tych kart Adrenalin 365 2025.
Mandy is my name. Ain't my game.
Edgarek! Edgarek, gdzie jesteś? Nani, dawaj, dawaj, dawaj. Ja. Uff, dobra, szczęście, szczęście. Szczęście. Tylko żeby Edgar na mnie nie kampił, bo tutaj jest dużo Edgarów właśnie. S. Chłop gra, lubi grać solo, bo ma nawet nazwę solo. Tam widziałem. Solo to dużo zadaje. Kurde, no, wielkie starcie z nami. Ten Nani jest bardzo dobry. I pewnie gdzieś się kampią, bo się nas boją. Bambiczki, bambiczki, bambiczki. Brawo, Nani! Brawo! Pozdrawiam tego Naniego, bo jest bardzo dobry.
Może zaproszę go. O. I zaproszenie i to na tyle, jeszcze otworzę ostatniego star dropika. Uwaga, długo. Co będzie? Co będzie? Ja! Skinek!
I am guided by the spirits.
Skinek bardzo ładny! Skinek! No to bardzo fajne kończenie i na tyle. Pozdrawiam jeszcze raz Motylka 133. I to na tyle, więc pa pa!